Ja siemano, z tej strony K P P L, jak wam obiecałem w poprzednim odcinku, yy, słuchajcie, pokażę, yy, powiem wam, kiedy będzie aktualizacja w Brawl Stars, czyli ten yy, event, kiedy będzie Brawl Pass. Już wam mówię. Sam Supercell zdradził datę, bo mówił od poniedziałku, miesiąc, czyli że do poniedziałku. Ej, że miesiąc, od poniedziałku do poniedziałku, słuchajcie, czyli że to powiedzieli, że tam miesiąc to będzie trwało, więc to może trwać, y, może być to jutro, czyli w poniedziałek, lub y, za tydzień w poniedziałek. Ale to jest, słuchajcie, nie wiadome, ale na pewno wiemy, że on, ona musi być w poniedziałek, ta aktualizacja, więc ja myślę, że wy będziecie już wiedzieli, kiedy będzie aktualizacja. Jeśli ja się mylę, mówcie mi w komentarzach. No to cześć!